Nie wyznaczajmy sobie celu od jutra, tylko od teraz. I już dzisiaj narzućmy sobie jeden mały krok, który mogę zrobić w tym kierunku. Wiesz, ja zobaczyłem to w tych procesach coachingowych, jak człowiek mówi o jakichś tam swoich marzeniach.
Tak.
Ja mówię, no dobra, a co możesz zrobić dzisiaj, żeby w tą stronę zacząć iść, nie?
Mhm.
I jak człowiek widzi, że droga do marzeń to nie jest, że ja będę bardzo się spinał i od dzisiaj zero słodyczy i już będzie super, tylko dzisiaj zjem dziesięć procent mniej tych słodyczy.
Mhm.
Jak jadłem dziesięć cukierków, to dzisiaj zjem dziewięć. Jak jadłem dziewięć dzisiaj, to osiem zjem. Małe kroki na co dzień. Też konkret, jeśli chodzi o zeszły rok, w takim sensie, że no co mówi nam całe Pismo Święte, Stary Testament, Izrael tym żył, żeby wspominać dzieła Pana. My często tylko patrzymy na siebie, na swoje upadki, na swoje porażki, na swoje grzechy, które są.
Amen.
I też trzeba o tym pamiętać, nie?
Tak.
Nie być chojrakiem, nie być też takim negacjonistą w takim sensie, że ja neguję teraz, że, że nie, nie, jestem synem Bożym, więc nie mam żadnych upadków i wad.
Tak.